Drodzy mieszkańcy Augustowa, na ostatniej sesji Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Chciałabym Państwu powiedzieć, że Koalicja Obywatel- Klub Koalicji Obywatelskiej, radni tego klubu byli przeciwko wprowadzeniu zarówno nowej metody, która dotyczy mieszkańców bloków, czyli budynków wielolokalowych, jak i podnoszonym stawkom. O co chodzi tak naprawdę w tym wszystkim? Do chwili obecnej, do końca tego roku, metodą, na podstawie której płaciliśmy za śmieci, była ilość osób mieszkających, zamieszkałych w danym lokalu. Nieważne, czy to był dom jednorodzinny, czy mieszkanie w bloku. Od pierwszego stycznia zmianie ulegnie metoda dla mieszkańców bloków, czyli budynków wielolokalowych. W tych budynkach będzie liczona opłata za śmieci na podstawie zużytej wody. Jest to metoda oczywiście zgodna z prawem, zgodna z ustawą, natomiast analizowałam raporty Najwyższej Izby Kontroli w tym zakresie. I z tych raportów wynika, że jednak najbardziej sprawiedliwą metodą jest metoda opłaty, która jest związana z ilością zamieszkałych osób. I w związku z tym my, radni Klubu Koalicji Obywatelskiej, byliśmy przeciwko wprowadzeniu tej metody. Niestety, ponieważ jesteśmy w mniejszości, nie udało nam się przekonać do tego pozostałych radnych. Ani radnych z klubu Prawa i Sprawiedliwości, ani radnych z klubu naszego miasta. W związku z tym, pomimo naszego sprzeciwu, ta uchwała została podjęta. To samo dotyczy stawki. Z uwagi na to, że rzeczywiście w niektórych miastach na podstawie ilości zużytej wody jest naliczana opłata za śmieci, ale stawka za tą ilość wody jest dużo mniejsza niż została podjęta w Augustowie. W Augustowie będzie to piętnaście złotych od metra sześciennego wody. Natomiast w innych miastach jest to maksymalnie do dwunastu złotych. Nie wiem, z jakiego powodu włodarze naszego miasta uważają, że jesteśmy najbogatszym miastem w Polsce, których mieszkańców stać na taką stawkę.
Podniesiona została również do trzydziestu dziewięciu z trzydziestu trzech stawka za śmieci w pozostałych budynkach, czyli budynkach jednorodzinnych. Z tym się też nie chcieliśmy zgodzić. Złożyłam wniosek formalny o zmniejszenie tej stawki do trzydziestu sześciu złotych, ale ten wniosek przez większość radnych, czyli radnych Prawa i Sprawiedliwości oraz radnych naszego miasta, został odrzucony. W związku z tym, pomimo sprzeciwu klubu radnych Koalicji Obywatelskiej, która chciała zmniejszoną stawkę wprowadzić, niestety ta stawka będzie wynosiła od pierwszego stycznia trzydzieści dziewięć złotych. Tutaj przy okazji tej, e, wprowadzenia tej uchwały jest jeszcze jeden element, który e, powoduje wątpliwości mieszkańców. Rozgorzała dyskusja wokół tej uchwały. Dzwonią do mnie mieszkańcy i pytają o równość wobec tej uchwały. A mianowicie, czy jest sprawiedliwe to, że w budynkach wielolokalowych czy w blokach metodą będzie pomiar według zużytej wody, a w budynkach jednorodzinnych w dalszym ciągu od ilości osób zamieszkałych w budynku. Wydaje się, że nie jest to równe wobec prawa. Czy pan wojewoda zwróci na to uwagę? Czy mieszkańcy będą chcieli złożyć skargę na tą uchwałę? Zobaczymy, czas pokaże. Ja w dalszym ciągu uważam, że ta uchwała nie jest dobra dla mieszkańców Augustowa, nie jest sprawiedliwa i pozostawienie metody, która była do tej pory, czyli zgodnie z ilością zamieszkałych osób, była o wiele bardziej sprawiedliwa. Przy okazji tej uchwały mówiłam na sesji Rady, że problemem nie jest tu yy, stawka, metoda, a uszczelnienie systemu. Bo jeżeli pan burmistrz cały czas oponuje przed powrotem Straży Miejskiej, która to mogłaby zweryfikować ilość osób zamieszkałych w lokalu, nie trzeba byłoby sięgać bezpośrednio do kieszeni mieszkańców i tą zmianą metody i stawki bilansować opłatę za odpady komunalne. Tak jest najłatwiej. Oczywiście, że najłatwiej sięgnąć do kieszeni mieszkańców, ale chyba nie tędy droga. Myślę, że warto byłoby jednak rozważyć powrót do starej metody, czyli od ilości zamieszkałych osób w danym lokalu, a jednocześnie rozważyć powrót do y, organu, który się nazywa Straż Miejska i który miałby możliwość weryfikowania tą ilość w danych lokalach. Dziękuję bardzo.